Zwróćcie, moi drodzy, uwagę na to, jak wyciska to Oskar od razu u góry. Cały czas ciężar jest pod łokciem i to jest bardzo dobre w tym wszystkim. Patrząc na to, że ćwiczy pierwszy raz. Delikatnie poprawki tutaj będą oczywiście, bo syneczka będziemy tutaj poprawiać. Ale zwróćcie uwagę, jak ten ciężar idzie do góry. Ani on nie idzie za bardzo na głowę, ani on nie idzie na, bardzo na pas. Odłożenie ciężaru perfekcyjne uważam. I tego właśnie będziemy uczyć tutaj młodych adeptów, bo nieważne jest tylko, jak to ćwiczy, ale ważne też jest, jak ktoś zabiera ciężar i odkłada ciężar. Bo to też jest jakaś nauka, to też jest jakaś technika do nauczenia się. Także mój syn póki co wszystko łapie tak jak trzeba. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, ty, no ale zaraz zrobisz tyle serii na, na klatkę. Słuchajcie, to jest jego pierwszy trening i też próbuję zobaczyć, na co mogę ja jako jego trener sobie pozwolić. Także nie uważam, żeby pięć czy cztery serii wyciskania hantlami na ławce płaskiej, jak i po trzy serie na dwóch skosach na klatkę to było dużo. W tej chwili to już skończymy nasze wyciskanie. Oskar sobie pójdzie na butterfly'a i na sam koniec jeszcze zrobimy przenoszenie hantelki. I uważam, że te pięć ćwiczeń na osobę, która przychodzi pierwszy raz na trening, mało tego, jeżeli chodzi o technikę wykonywania ćwiczeń, ma naprawdę, naprawdę dobrą, wyjściowa jest super, są rzeczy do poprawienia, poprawimy je i będzie idealnie. Także uważam, że naprawdę ja jako trener mogę powiedzieć, że tutaj ze swojego tutaj podopiecznego jestem no, dumny, jestem pod wrażeniem. Także włączymy się za chwileczkę, jak Oskar będzie e, bombardował klatkę na butterfly'u. Pozdrawiamy.
Elo.
Elo, elo, trzy dwa zero.
No.